Ale piękny dzień. Pójdę dzisiaj do sklepu kupić fajerwerki. Wezmę ze sobą trochę pieniędzy. No to lecimy. Zaraz powinni otworzyć ten sklep. Dzień dobry, chciałbym kupić fajerwerki.
Jaki rodzaj i jaka ilość?
Ze wszystkich jakie macie po osiem.
Dobrze, proszę o wpłacenie kwoty pięciuset dwunastu złotych.
Twelve seconds later.
Dziękuję, już panu daję te fajerwerki. Oto pańskie fireworksy. Szczęśliwego nowego roku życzę.
Dziękuję, do widzenia. Łomatko boska, naprawdę tyle siedziałem w tym sklepie? Pewnie przez te długie płacenie. W każdym razie zaraz nowy rok, także idę przygotować się do wystrzału tych, jak ten sprzedawca powiedział, fireworksów iks de.
Pierwszy Sylwester Janusza Noobowskiego wystąpili Janusz Noobowski, główny bohater, prostokąt, kamerzysta, montaż prostokąt, muzyka nieznana w filmie wykorzystałem syntezator mowy, do którego link jest w opisie tego filmu. Wszelkie prawa zastrzeżone. Publikowanie odcinków lub przywłaszczanie sobie ich bez mojej zgody jest absolutnie niedozwolone. Prawa autorskie Prostokąt dwa tysiące siedemnaście.